W filmie, który za chwilę obejrzysz, pokażemy Ci, jak złożyć wniosek o kredyt hipoteczny w serwisie iPKO. Zanim złożysz wniosek o kredyt hipoteczny, zrób wyliczenie kredytu na naszym kalkulatorze. Następnie kliknij Wypełnij wniosek. Sprawdź, czy dane są poprawne i uzupełnij dane dodatkowe. Wypełnij dane o swoim dochodzie. Użyjemy ich do wyliczenia Twojej zdolności kredytowej. Upewnij się, że dane są poprawne. Teraz uzupełnij informacje o swoich wydatkach i kosztach utrzymania. Nie wliczaj w to zobowiązań finansowych, np. pożyczek. Pamiętaj, że wniosek jest automatycznie zapisywany. Możesz do niego wrócić później. Jeśli chcesz kontynuować, wybierz Kontynuuj wniosek. Potwierdź wcześniej wybrany cel kredytu i uzupełnij dane finansowe dotyczące tego celu. Następnie wpisz cenę zakupu lub koszty remontu i określ wkład własny, a my wyliczymy kwotę kredytu. Uzupełnij szczegółowe dane nieruchomości. Upewnij się, czy dane są poprawne. W kolejnym kroku wybierz rodzaj rat, oprocentowania i dzień miesiąca, w którym chcesz spłacać kredyt. Sprawdź, czy Twoje dane i dane Twojego kredytu są poprawne. Na tym etapie możesz jeszcze edytować wniosek. Jeśli wszystkie dane są poprawne, kliknij Dalej. Od teraz nie możesz już edytować danych. W kolejnym kroku pobierzemy Twoje zobowiązania kredytowe i ocenimy wstępnie Twoją zdolność kredytową. Potwierdź swoje zobowiązania kredytowe. Upewnij się, że widzisz wszystkie dane. Na tym etapie możesz edytować informacje o swoim zobowiązaniu lub dodać je, jeśli ich nie widzisz na liście. Poinformujemy Cię o wstępnej zdolności kredytowej. W następnym kroku zobaczysz warianty wyliczeń z dodatkowymi produktami, które możesz porównać i wybrać najlepszą dla siebie propozycję. Żeby sprawdzić szczegóły wyliczenia, kliknij Sprawdź szczegóły i porównaj symulację raty z wybranymi produktami dodatkowymi. Jeśli skorzystasz z ubezpieczenia, zadamy Ci kilka pytań związanych z Twoim zdrowiem, aby sprawdzić, czy wybrana polisa jest dla Ciebie odpowiednia. Następnie zobaczysz propozycję ceny kredytu hipotecznego. Na tym etapie możesz ją zarezerwować i otrzymać formularz informacyjny. Jeśli chcesz coś jeszcze zmienić, wróć do poprzedniego kroku. Zapoznaj się z przygotowaną dla Ciebie propozycją i najważniejszymi informacjami o kredycie hipotecznym. Pobierz wszystkie dokumenty i potwierdź, że treści są dla Ciebie zrozumiałe. Następnie kliknij Dalej. Jeśli potrzebujesz dodatkowych wyjaśnień, skontaktuj się z nami. Mamy wszystkie potrzebne informacje. Teraz poprosimy Cię o udzielenie niezbędnych zgód, abyśmy mogli przeanalizować wniosek i wydać decyzję kredytową. Przeczytaj oświadczenia i ważne informacje. Jeśli wszystko jest dla Ciebie jasne, wyraź zgody i przejdź dalej. Pobierz i przeczytaj wniosek kredytowy. Wyślemy Ci go też e-mailem. Następnie przejdź dalej.
Potwierdź wniosek kodem SMS lub w aplikacji IKO. Powiadomienie o wydaniu decyzji kredytowej do Twojego wniosku dostaniesz SMS-em i e-mailem. Status swojej sprawy możesz sprawdzić w każdej chwili w serwisie IPKO w zakładce Moje sprawy. Instrukcję, jak zapoznać się z wydaną decyzją kredytową i podpisać umowę o kredyt, sprawdzisz w następnym filmie.